Siemka mordy, witam was na tym kanale. Ostatnio w ogóle nie było odcinków <clears throat> z Brawl Stars. Właśnie jak widzicie, dropłem Max. Tylko no niestety się nie nagrało. Dropłem też Star Powera do Poco. Tak więc dzisiaj będziemy to wszystko wypróbowywać. Teraz otworzę sobie skrzyneczkę. No i nic. Tak więc zacznijmy od Max. Więc lecimy sobie teraz z giereczką z Max, potem wypróbujemy Star Power do Poco, na którym mi się wydaje słabszym Star Powerem być do Poco akurat. No ale, no ale jedziemy. Dobra. Jeden cubes już jest. Mały skrzyneczek jest bardzo na tutaj. Tutaj, o. Następna. W końcu. Niezbyt lubię to. O kurczę. A, wystrzeliło mnie. O matko, o matko, co tutaj się dzieje? Jak on nas rozwali? A to no bekę. Ale dwa cuby zawsze się przydadzą. Wow, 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 wow. Rozwalony. Wow, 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 wow. I przegrałem. Nie wierzę. Zresztą co ja miałem zrobić z Shelly, która no na blisko nic nie załatwiła. Dobra, zagrajmy jeszcze sobie jedną gierkę, a potem Poco. Jeszcze oczywiście to nie będzie koniec odcinka. Tak w ogóle to ja szukałem jakiegoś tego, jakiegoś koła. Yy, wiecie, o co mi chodzi. Koła Brawl Stars, koła zadymiarzy. No i właśnie nie znalazłem żadnej takiej aplikacji. Dobra, mam Broka w teammate. O kurczę, ej. Ej, to by był fajny lag. Gdyby tak zlagowało, że na przykład by można było skoczyć tutaj, wiecie, na te... Na to coś... Na te mury jakby. Żeby było takie O P, oni by się nie mogli trafić, ale to, to się chyba i tak by był. Łoło, ej, ale muszę spadać. Obydwoje są na daleko, co ja mam robić? O kurczę. O, tam dead. Wybili im jednego. O kurde. Ale kochrzą te typy. Tej Pipery. O, ale im wystrzeliło. O kurde. Trzeba pokampić trochę. Tam się pobiją. O nie, idą na nas. Dobra, lepiej tak w ogóle. O kurczę, ej, bekę to zrobili. Beka było słabo. Wiedziałam. O kurczę, ale pokucili. No dobra, trzecie miejsce. I ja was teraz pauzuję i widzimy się na... Dobra, tak więc już jesteśmy. Teraz sobie wybierzemy Poco. O no, Poco był tutaj. I to jest ten Star Power, tak.
Tak więc to jest Star Power Super Atak Poco teraz także trafia wrogów, zadając im osiemset punktów obrażeń. Gwiezdna moc. Jak skrzekliwe solo, a to się nazywa Gwiezdna Moc Dataku. Ale to drugie jest bardzo fajne. Dobra, więc sobie teraz lecimy spoko gierką. <coughs> Co ja powiedziałem? Spoko gierką. Nie, bo mi chodziło, że chciałem powiedzieć, że z zadymiarzem Poco, a wyszło spoko gierka. Spoko, spoko gierka. Dobra, tak więc no weź Cubesa, ja pójdę na następny. I tutaj już o, są dwie skrzynki. Mi to na plus. Więc cztery cuby będziemy mieli, jak to mi się uda rozwalić. I niech mi nie przyjdzie. Ło, pięć nawet już mamy. Hop, hopy. O kurczę, dobra, ewakuacja. Ewakuacja teraz, rozwal, rozwal, dobrze, rozwal. Tak, to się nazywa, to się nazywa. O matko, ale walka. O tak, ale giera. Ale giera, ale wszystkich porozwalaliśmy. Dobra, on jest w dupie. On nie wie, co robić. Z dwóch stron pójdźmy, chodź. No idź z tamtej. I atakuj go. Aha. On na mnie ulta zużyje, to jest pewne. No zmarnował. Dobra, rozwalona. Ja się boję tak tego kota, że on sobie na, zaraz znowu nabije ulta. Ej, czekaj, czy tutaj nikogo nie ma? O, zaraz wypróbujemy Star Powera. Ej, nie, nie rozwal! Nie rozwal! Gdzie ten? O, tam był typ, a ja właśnie tak szukam, ty. Gdzie ta roza? I pyk. No nie, zmarnowałem ulta, ale siedem tysięcy. Matko. Kurczę, muszę sobie wbić. Zostaw ją. No, rozwali typ. Dobra. No, no spoko, gierka wygrana. Zagrajmy jeszcze raz. Może teraz nam się uda wypróbować tego Star Powera. Ja teraz będę sobie zbierał na tego, na opening, więc nie dropnie mi się tak max niechcąco. Dobra, i lecimy z drugą gierką. Dobra, dawaj, rozwalamy to. Dobra, ja to rozwalę, ty idź tam. Dobra, no dobra, zostaw mi już to. I szukamy następnych skrzyneczek. Tutaj jest. Dobra, ja to rozwalę. Ej, czy tam nie było? Dobra. Nie ma. Ech. O, ból. Spoko, ja sobie bym rozwalił, tylko że mam za słaby, za słabą dalekość. Czemu ona go nie rozwala, kurczę, ta Bibi? B. Matko, ale mi się tak wkurza, że one mają tak podobnie. O, mamy sześć kilów, nawet nie wiedziałem.
O kurczę. Jest, tam jest, tam, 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 tam. Jest rozwalona. Zmarnował ulta, można powiedzieć. Dobra, ja rozwaliłem? Tak. Co spoko. To na plus. Dobra, i teraz ulta mamy zaraz. O kurczę. Daj mi ulta, daj mi ulta bić. Kurczę, zmarnowałem to. Dobra, ja idę. Zostaw, zostaw mi, proszę. Chyba że potem w soluwa. Jak teraz mi nie wyjdzie, wypróbować Star Powera, to będę miał bekę, ale y, to Star Powera. Y, pyk! No kurczę, tam zadałem, widzieliście? O kurczę. Teraz trzeba ją podjechać. Ona się mnie nie boi, nie? Bo ma pięć cubów i od razu pro, nie? Zresztą ma malutko cubesów. Dobra, poczekam typka. Łe, łe, łe. Czekaj, udaję, że się z nimi teammate'uję. No, rozwal typ. Rozwal, dobrze. O kurde. Ej, bez cubów. Nie, bo ty mnie dogonisz. Bez takich, mordo. O, sorry. Sorry, uwaga, teraz strzelam, strzelam. I zadało osiemset H P. Dobra. O! Wow, ale pięknie. Wygrana gierka, to nawet jest lepiej. Dobra. I czy mam... No, jeszcze nie mam. Skrzyneczki, dobra. Tak więc... Teraz sobie zagrajmy Sandy, wbiję na siedemnastą rangę, tak w ogóle. I zagrajmy sobie jeszcze raz Maxem. To będzie krótki odcinek. No, ale nie miałem co nagrywać po prostu. Nudziło mi się trochę w domu. To położę sobie herbatę. Nie przeklnę, bo nie mamy. Dobra, y, ej, to będę miał bek. <sighs> Rozwalił Dynamite, dobra. Zresztą Dynamite dobrze rozwala, szybko rozwala, bo on dużo zadaje. No Max niezbyt, ale ona jest w innych, innych na przykład momentach lepsza. Zaparzę sobie herbatę, nie i kur, żadne latte i wraca, i wraca. I widzę pana, ona by tak chciała być tu ze mną, kręcić blanty, będę mieć bęgo, ona by tak chciała, ona ze mną płyną na gwiazdy zejdą. Siedzę na kanapie, patrzę na oczy, ona patrzy w dupę, patrzy prosto w oczy, patrzy jej na dupę, patrzy zażnoć. Dobra, <laughs> nie będę śpiewał. A, ale ja tak lubię śpiewać. Może bym zaśpiewał, może bym wymyślił jakieś rapa. O matka, współczuję temu teammate'owi, że oni nie, w ogóle nie mają tych klipów. Tego tylko trzeba.
Ile mam problemu? Ja po butelce, co? Rozwal ich, rozwal ich, rozwal ich, rozwal ich, rozwal ich, rozwal ich, błagam, rozwal ich, rozwal ich, rozwal ich, rozwal ich, rozwal ich, rozwal ich. Ile mam problemu? Każdy tylko po butelce. Nie, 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 nie. Jest! Tyle, ile mam problemu, każdy tylko po butelce, ona by tak chciała być tu ze mną, kręcić prąd. Trzecie miejsce, no dobra. Ja się z wami żegnam. Elo.